Rewelacyjne w smaku carpaccio z pieczonych buraczków z fetą. Doskonale smakuje z odrobiną dobrej oliwy, świeżą miętą i glasą balsamiczną. W przygotowaniu prostsze niż myślicie. Polecam, a po inne przepisy zapraszam na mojego bloga www.talerzpokus.tv. Z umytych i osuszonych buraków odcinam łodyżki. Następnie buraczki zawijam w folię aluminiową i układam je na blasze do pieczenia. Buraki piekę w temperaturze 180 stopni Celsjusza przez około godzinę, w zależności od wielkości. Ja lubię, kiedy są al dente, ale mogą być też zupełnie miękkie. Ostudzone buraki rozwijam z folii i obieram ze skóry. Teraz kroję je bardzo cieniutko i układam na talerzu. Następnie na dosyć cienkie plasterki kroję fetę. Jej kawałki układam na buraczkach. Całość spryskuję oliwą z oliwek. Polewam glasą balsamiczną i układam listki świeżej mięty. Buraczane carpaccio jest wspaniałe. Koniecznie musicie je wypróbować. A po inne przepisy zapraszam na www.talerzpokus.tv.